Od kilku dni w Beskidzie Wyspowym trwają działania poszukiwawcze polskiego Rambo 44. Wiele o tym mówi się w mediach. I mnie też nurtuje sytuacja, bo od ubiegłego piątku ktoś tam, jakoś tam, mimo 500-osobowej nagonki, sypia w lesie. Zapytałem więc algorytmów, jak to się przedstawia. Czy zdrowo jest nocować w lesie? Tak, nocowanie w lesie może być zdrowe, jeśli przestrzegamy podstawowych zasad bezpieczeństwa i korzystamy z wyznaczonych obszarów. Przebywanie w lesie przynosi liczne korzyści dla zdrowia fizycznego i psychicznego. Udowodniono naukowo, że zaledwie 20 minut przebywania w naturze znacząco obniża poziom kortyzolu, hormonu stresu. Las wpływa kojąco na organizm. Przebywanie w lesie redukuje stres, poprawia nastrój i obniża ciśnienie krwi. W Polsce 90% badanych uważa, że las dobroczynnie wpływa na kondycję psychiczną, a 86% potwierdza jego pozytywny wpływ na ciśnienie i poziom stresu. Wdychanie fitoncydów, substancji wydzielanych przez rośliny, zwiększa poziom komórek NK, Natural Killers, i wzmacnia odporność. Leśne powietrze zawiera do 70 razy mniej chorobotwórczych bakterii niż powietrze miejskie. Las naturalnie filtruje powietrze z pyłów i gazów, nawilża je i wzbogaca w tlen. Jedna 60-letnia sosna produkuje tlen niezbędny dla trzech dorosłych osób. W Polsce od 2019 roku funkcjonuje program Zanocuj w lesie, który udostępnia ponad 600 tysięcy hektarów w 425 nadleśnictwach. Można nocować bezpłatnie, jeśli pobyt nie przekracza 2 nocy z rzędu. Grupa liczy maksymalnie 9 osób. Dla dłuższych pobytów lub większych grup wymagane jest zgłoszenie mailowe. Należy być świadomym potencjalnych zagrożeń, czyli ryzyka związanego z dzikimi zwierzętami, przykładowo żmija zygzakowata, zwierzęta z wścieklizną, owadami jak kleszcze, komary przenoszące choroby, zmiennymi warunkami atmosferycznymi i pogodowymi, wysokim zagrożeniem pożarowym w określonych okresach. Nocowanie w lesie jest zdrowe pod warunkiem przestrzegania regulaminu, właściwego przygotowania i wyboru odpowiednich terenów. Korzyści zdrowotne przeważają nad ryzykiem, jeśli postępujemy rozważnie. Przed wyprawą warto sprawdzić gwiazdka gwiazdka mapę dozwolonych obszarów oraz aktualne zakazy wstępu.